Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym poradniku w sezonie jedenastym. Z tej strony MaikelB, a już dzisiaj chciałbym wam zaprezentować nową, odświeżoną, zaktualizowaną wersję poradnika do Lilii po reworku, także zapraszam do materiału. Co na przestrzeni czasu się zmieniło w Lilii? Otóż otrzymała ona sporo buffów oraz sporo nerfów. Nerfy na podstawie umiejętności Q, które w szczególności były bardzo broken w early game'ie i teraz Riot postanowił, że stworzy Lilię bardziej przeznaczoną pod mid oraz nawet i late game'a, tak żeby totalnie kierować te rozgrywki jeden na dziewięć. Dlatego w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać wszystkie protipy, wskazówki, cleary i tym podobne sprawy na temat Lilii, także zacznijmy od samego początku. Jeżeli chodzi tutaj o runy, prezentują się one następująco. Gramy tutaj Dark Harvesta, który jest idealnym elementem na solo kolejkę. W zasadzie Lilię można grać na dwa przeróżne sposoby, albo Dark Harvesta pod full dominację, full obrażenia i tym podobne, albo możemy grać Lilię pod bardziej taką kompetytywną z Phase Rushem i to jest fajna Lilia, jeżeli chcemy grać faktycznie pod drużynę. Natomiast jeżeli chcemy grać pod samego siebie, gramy tutaj w szczególności Dark Harvesta, Cheap Shota, żeby zadawać true damage, Eyeball Collection, Raven's Hunter, żeby się leczyć i pozostałe runki to są typowo przeznaczone pod mobilność. Jeżeli zaś tutaj chodzi o clear, prezentuje się on następująco. Tutaj zbytnio wielkiej filozofii nie ma, ponieważ jak ja to zbytnio powtarzam, za często na poradnikach full clearujemy. W szczególności zwracam akurat uwagę, że kiedyś Lilią zaczynaliśmy od Red Buffa, robiliśmy wszystko po kolei, ale omijaliśmy wilki. Teraz w tym przypadku robimy wszystko po kolei, bo jakoś poniekąd nauczyłem się bardziej movementu Lilii i dodatkowo zauważyłem, że otrzymała ona całkiem przyzwoite zmiany, które akurat uatrakcyjniają jej clear, żeby wszystko wykonać dokładnie trzy minuty dwadzieścia sekund. Także wydaje mi się, że ten clear akurat w tym momencie pokażę, jeżeli faktycznie nas przeciwnik nie zinwajduje. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o wszystkie umiejętności, to może teraz postaram się wszystko wyjaśnić, czym gra Lillia, co robi na da-, danej umiejętności i tak dalej, i tak dalej. Także przejdźmy do tej sekcji i mamy tutaj na samym początku pasywkę. Pasywką Lilii jest to, że jak ona atakuje przeciwnika za pomocą swoich umiejętności, podpala go, powodując taką jakby niebieską poświatę nad przeciwnikami i każdy przeciwnik, który to otrzymuje, w jakimś tam czasie otrzymuje takie podpalenie, które zadaje mu dodatkowe obrażenia adaptacyjne. Tak jak w tym przypadku widzicie, te wilki otrzymują właśnie te dodatkowe obrażenia na tych małych punkcikach znajdujących się przy postaciach. No i dzięki temu Lillia może fajnie, fajne mieć synergię z pozostałymi przedmiotami, jak na przykład Demonic Embrace, który to wszystko uatrakcyjnia, ale do tego przyj-, przejdę za chwilkę. Także spróbujmy sobie teraz wykonać ten słynny manewr dwóch kampów naraz, czyli robimy sobie blue buffa oraz żabę stojąc w tym miejscu i automatycznie kiedy posiadamy taką sytuację, widzicie, w trzy minuty piętnaście sekund idealnie kończymy całego cleara i możemy od razu zmierzać na żuka z czwartym poziomem. Tak naprawdę Lilią typowo staramy się szukać tylko i wyłącznie C S-ów, nie zwracamy szczególnej uwagi na jakichś fragach, bo żyjemy przekonaniem, że fragi do nas same przyjdą. No i w tym przypadku, jeżeli mamy przewagę farmy, oczywiście mamy zwiększone prawdopodobieństwo, że to my wygramy teamfight, czy jakąkolwiek walkę jeden na jeden. Riot właśnie to głównie teraz celuje, żeby Lillia była takim typowym A P magiem, który się fajnie skaluje i jest tak jakby synonimem jakiejkolwiek Gwen, czy chociażby nawet i Diany w tym, w tym sezonie. Dlatego właśnie ją bardzo mocno zbuffował w niektórych, niektórych umiejętnościach, które zaraz oczywiście wyjaśnię. Jak widzicie, Lee Sin spalił sobie flesza. Niestety dostałem drobnego laga, który jak sami widzieliście był mocno widoczny na ekranie. Wycofam się na spokojnie do bazy, nic tu po mnie, ten Lee Sin spalił flesza plus jeszcze ma warda za sobą, także wydaje mi się, że na spokojnie warto się wycofać do bazy. Pierwszy recall, co tak naprawdę kupujemy na naszej postaci, w szczególności zwracamy fajną uwagę, żeby składać fragmenty Liandry w stylu dwa razy właśnie książki, żeby kupować Lost Chaptera, ale ja w tym akurat przykładzie kupię sobie buta. Lillia akurat uwielbia mieć jak najniższe C D R-y na wszystkich swoich umiejętnościach. I tutaj szczególne, szczególną uwagę zwracam na to, że R K ma ponad dwie, dosłownie dwie minuty cooldownu i to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Więc warto to przede wszystkim skrócić o przytoczonego buta, mieć dodatkowe punkty Ability Haste'a, no i dzięki temu nasza umiejętność będzie zdecydowanie mniej na czasie odnowienia i przez to będziemy mogli ją o wiele dłużej i częściej używać. Dobra, jeżeli zaś chodzi tutaj o wszystkie pozostałe umiejętności, bo pasywkę to tam poniekąd omówiłem, czyli to jest zwykłe tak naprawdę podpalanie przeciwnika, jeżeli go faktycznie hitujemy za pomocą umiejętności. Dalej mamy Q. Q wygląda w taki sposób, że nasza postać uderza wszystkich dookoła taką jakby, taką jakby latarią i w tym momencie każdy dookoła nas otrzymuje obrażenia adaptacyjne. Ta umiejętność zadaje true damage, taka ciekawostka, czyli obrażenia nieuchronne, które ignorują totalnie armory oraz resisty i warto na przykład za każdym razem na tej umiejętności również stakować sobie takie pewne staki, bo ta umiejętność ma bierne zastosowanie i aktywne. Aktywnym jest to oczywiście machanie naszą lancą dookoła nas, a jeżeli zaś chodzi tutaj o umiejętność bierną, to Lillia zbiera sobie takie pewne staki na swojej osobowości i ten każdy stack uatrakcyjnia jej dodatkowe punkty movement speeda. Lillia za każde trafienie umiejętnościami przeciwnika otrzymuje procentową prędkość ruchu. Efekt ten po zmianach kumuluje się do czterech staków, a nie do pięciu, jak było to kiedyś. No i dzięki temu, że mamy cztery staki, to zyskujemy łącznie dwadzieścia procent naszego movement speeda, dlatego but nawet był całkiem ciekawym zastosowaniem na początkowe fazy, czy na początkowe etapy, bo możemy się naprawdę fajnie przyspieszać i możemy być fajną, przyzwoitą, mobilną jednostką, nawet szybszą niż Hecarim.
I tą umiejętność maksujemy jako pierwszą. Nie zaczynamy od niej combo. To jest bardzo ważna kwestia, że akurat Q jest jakby takim chyba trzecim elementem combo, który domyka combo, a nie rozpoczyna. Natomiast kolejną umiejętnością jest umiejętność W. W to jest taki zwykły skok w konkretne miejsce. Lillia nie zwraca szczególnej uwagi na to, że to ma jakieś dodatkowe, aktywne, bierne zastosowanie jak przytoczone Q. To jest zwykły tylko skok w konkretne miejsce, zadajemy obrażenia wszystkim znajdującym się właśnie w tym okręgu i to tak naprawdę wszystko. Maksujemy tą umiejętność jako drugą ze względu na to, że W otrzymało przyjemne wzmocnienia, przez co genialnie się skaluje w dalszych etapach gry. I można tą W wykorzystywać przez ściany, ale nie mówię takie, że z raptorów przeskoczymy tutaj, tylko stąd możemy, widzicie, przeskakiwać sobie przez małą ściankę i automatycznie oszczędzamy na tym czas i możemy szybciej się znajdować w niektórych pozycjach. Kolejną umiejętnością jest tak zwany bąbelek. Jest to umiejętność E, którą wypuszczamy i od właśnie tej umiejętności rozpoczynamy nasze combo na przytoczonym herosie. Wygląda to w taki sposób, że Lillia wypuszcza przed siebie czy za siebie taki właśnie bąbelek, który leci do momentu, aż w coś nie trafi. Czy to w ścianę, czy to w bohatera, miniona, tak naprawdę cokolwiek. I ta umiejętność od razu, kiedy uderza w przeciwnika, automatycznie go slowuje, zadając, wiadomo, obrażenia adaptacyjne. No i dzięki temu możemy fajnie engage'ować, bo jak mamy na przykład R-kę, do której zaraz przytoczę, to puszczamy sobie bąbelek z daleka, widzicie, hitujemy automatycznie przeciwnika i możemy na przykład odpalić R-kę w niego i tym podobne sprawy i widzicie, na przykład zadać przeciwnikowi potwornie wielkie obrażenia. Także właśnie w taki sposób warto wykorzystywać E. Możemy z tej odległości na przykład zestilować Heralda, tak jak na przykład w tym przypadku, i zobaczcie, jak ten bąbelek ładnie leci. Nawet jeżeli on dobrze został wypuszczony, to widzicie, mógł prawie tego Lee Sina uderzyć. Kupujemy sobie teraz fragmenty Liandry. Dlaczego kupujemy Liandrę, a nie pozostałe inne przedmioty, jak na przykład Night Harvester, Echo Luden i tym podobne? Liandra podpala wroga, a opieramy się na tym, że chcemy uatrakcyjnić swoją pasywkę, która faktycznie tych wrogów podpala. Liandra podpala przeciwnika, jeszcze Demonic Embrace, do którego zaraz się odniosę, też również podpala wrogów. To dodatkowo mamy też super mityczny pasyw, który uatrakcyjnia nam nasze ability haste'y, przez to jeszcze szybciej mamy nasze umiejętności. Także jest to idealny element dla naszej postaci. Jeżeli chodzi tutaj o ereczkę, bo chyba do erki jeszcze się mniej więcej nie przytaczałem, erka Lilii polega na tym, że kiedy autoatakujemy, zadajemy obrażenia przeciwnikowi w formie umiejętności, aktywuje się nad nim taka jakby poświata, którą mogliście już zobaczyć na Rakanie. I ta postać, która posiada takiego staka nad sobą, może zostać zerkowana. Efekt uśpienia trwa jakieś tam półtora do dwóch sekund, ale zanim to się na przykład odpali, to musimy przeczekać jeszcze dodatkową sekundę, przez to przeciwnik może używać kluczowych dla niego umiejętności, jak na przykład heale i tym podobne sprawy.
Ciekawostką, czy w zasadzie wskazówką na tej przytoczonej umiejętności specjalnej jest to, że jeżeli usypiamy przeciwnika, za wszelką cenę nie używajcie w niego byle jakiej umiejętności. To opiera się na tym, że kiedy przeciwnik śpi, możemy go obudzić dowolną umiejętnością, którą pierwszą zadajemy mu obrażenia, slowy i tym podobne sprawy. Także jeżeli usypiamy faktycznie przeciwnika, miejcie to na uwadze, żeby się na spokojnie przygotować, zwrócić szczególną uwagę, żeby wykorzystać jak najlepsze rzeczy dla nas, żeby tym samym przeciwnika wykopać, czy jakoś tam wyłączyć z teamfightu. No bo jeżeli używamy jakiejś, jakiejkolwiek umiejętności na chybił trafił, to nie będzie to dla nas kompletnie korzystne. Dobra, ja się tutaj na spokojnie wycofam. Palimy sobie E, żeby zeslowować wroga i uzyskaliśmy kolejnego Dark Harvesta na naszej postaci. Także spoko. My w zasadzie tutaj szczególną uwagę zwracamy na tym, żeby cały czas farmić, bo sami widzicie, że te fragi same naprawdę do nas przychodzą. Nasz etap się dopiero zaczyna, bo Lillia nie jest taką typową jednostką, typową postacią, która naprawdę dominuje early game'a. No i powinniśmy szczególną uwagę zwracać na to, żeby, żeby się stakować, żeby się stakować, jeszcze raz, żeby się stakować. Jeżeli chodzi o samo combo na tej przytoczonej postaci, głównie staramy się za wszelką cenę zengage'ować za pomocą Q oraz F przeciwnika, żeby potem natychmiast aktywować swoją umiejętność specjalną i go na przykład uśpić w kluczowym dla nas teamfighcie. Jeżeli zaś chodzi tutaj o umiejętność, która domyka tak naprawdę walkę, to jest to albo umiejętność W, albo umiejętność Q. Zależnie od tego, co tak naprawdę wykorzystamy czy użyjemy, to właśnie miejcie to na uwadze, że E i R K są jako pierwsze do użycia. Czyli w tym przypadku widzicie, użyliśmy sobie na spokojnie naszej umiejętności, umiejętności E, zerkowaliśmy przeciwnika natychmiast i wtedy, kiedy on został uśpiony, użyliśmy naszej umiejętności Q oraz W. No i mieliście tutaj idealny tak naprawdę przykład, jak poprawnie używać combo na przykład na ganku. Mamy statystyki trzy jeden, są one całkiem przyzwoite. Myślę, że teraz możemy się wzbogacić o na przykład Dark Seala, żeby darmowe mieć tak naprawdę staki za pomocą asyst czy nawet i fragów. Jest to taki element, który można wykorzystywać na Lilii, ale też nie trzeba, bo jeżeli faktycznie wystakujemy sobie, nie wiem, z trzy cztery staki na naszym Dark Sealu, to automatycznie jesteśmy wzbogaceni o te dwadzieścia A P i wtedy te A P możemy sobie chronić za pomocą kolejnego przedmiotu, który składamy na naszej postaci, czyli Zonia. Zonia tutaj nie jest elementem bardzo mocno defensywnym. Ja mam wrażenie, że ona jest cząstką combo naszej postaci, bo głównie Lilią opieramy się na tym, żeby wyłączyć jak najwięcej jednostek za pomocą naszego slowa. I właśnie po to jest Zonia, żeby w krytycznej sytuacji natychmiast użyć efektu stopwatcha czy tej Zoni, żeby być złotym i nieskazitelnym na wszystkie obrażenia.
I wtedy, kiedy przeciwnicy są uśpieni, a my posiadamy efekt naszej Zoni, to przeciwnicy są zdezorientowani i kompletnie wyłączeni z rozgrywki. Spróbujmy sobie zgankować na spokojnie mida, ale widzę, że mam okropne lagi, także nie wiem, co się kompletnie dzieje. Niby zerkowałem Lee Sina, ale tak naprawdę nie mam pojęcia, jakim cudem my go załatwiliśmy. Prawdopodobnie odczuwalna jest bardzo mocno burza, która teraz, w momencie kiedy to nagrywam, jest na podwórku, ale przynajmniej udało się zabić tego Lee Sina i teraz spróbuję sobie na spokojnie tą dobić Ksaję po flashu, także mamy tutaj kolejnego fraga. Jak sami widzicie, z tym poniekąd Jonem faktycznie możemy kierować rozgrywkę dwa na osiem. Jesteśmy w stanie totalnie to wygrywać, ale niestety Hecarim nas dobił. Także mówi się trudno, ale przynajmniej on tutaj pozamiatał system. Jeżeli zaś chodzi tutaj o kolejny przedmiot, to to wiadomo, kupiliśmy sobie fragmenty teraz Zoni, żeby nie tylko i wyłącznie mieć kolejne ability haste, ale również dawkę A P. I tym samym jak mamy sporą dawkę A P, za chwilkę przejdziemy do właśnie zakupu stopwatcha, żeby ratować nasze K D A w krytycznych sytuacjach. I myślę, że ta rozgrywka powoli naprawdę zaczyna się, e, przyzwoicie dla nas, ponieważ mamy już całkiem przyzwoitego feeda, mamy całkiem przyzwoitą farmę nad przeciwnikiem, także jest się czym pochwalić i jest, jesteśmy w stanie bardzo dużo pokazać w tym meczu. Tylko miejmy nadzieję, że sytuacja nam na to pozwoli, tak jak w tym przypadku. Odpalimy sobie na spokojnie w przeciwnika wszystkie przytoczone umiejętności. Co prawda tego chyba Lee Sina bym nie zabił, ale nie chcę ryzykować. Za każdym razem, kiedy faktycznie dostaję darmowe staki Dark Harvesta, to myślę, że akurat jest to bardzo mocno opłacalne i warto się na tym skupiać, żeby powoli przeciwnika denerwować, slowować, podrzucać i widzicie tym samym nawet i tego Hecarima zabić na shutdownie. Dobra, wydaje mi się, że ta gierka całkiem przyzwoicie wygląda. Mam wrażenie, że my to z Jonem totalnie kierujemy jeden na dziewięć. No dobra, może nie jeden na dziewięć, ale dwa na osiem to jasne, że tak. Także spróbujemy sobie na spokojnie zyskać kolejne asysty. To mamy teraz cztery staki Dark Seala i automatycznie teraz jak kupimy sobie Zonię, te wszystkie staki z łatwością zabezpieczymy i przeciwnik nie będzie nam zabierał tego, na co zasłużyliśmy. Dobra, lecimy sobie dalej, wymaksujemy sobie teraz naszą umiejętność W. I myślę, że teraz sobie na spokojnie wycofamy do bazy, bo Zonia już jest ready. Ok, moi drodzy, kupujemy zatem Zonię, kupimy sobie jeszcze szczegółowego pinka, żeby wzbogacić naszą mapę o dodatkową wizję. Jeżeli teraz chodzi o ten etap rozgrywki, jako czwarty przedmiot polecam Wam serdecznie kupować Demonic Embrace'a. Jest to niepodważalnie jeden z lepszych przedmiotów na Lilii, ze względu na to, że daje nam korzystne ability power, daje nam bardzo dużo H P, dzięki czemu jesteśmy bardziej tankowaci oraz dodatkowo jest podpalenie przeciwnika. I to bardzo fajną synergię posiada z naszą na przykład pasyweczką, z naszym itemem mitycznym, także wydaje mi się, że to jest idealny element, żeby to złożyć jako czwarte rozwiązanie. Jakoś nie polecam teraz w tym momencie Cosmic Drive'a. Cosmic Drive jest tylko i wyłącznie, mam wrażenie, itemem sytuacyjnym, a Demonic jest takim idealnym przedmiotem, który nie tylko i wyłącznie wzbogaca nasze statystyki H P i A P, to dodatkowo nawet fajnie możemy stakować Dark Harvesta, dzięki temu, że podpalamy wroga, no i wiadomo, to podpalanie zwiększa prawdopodobieństwo wygrania walki. No spokojnie sobie zerkujmy rywala. Mam wrażenie, że tutaj niepotrzebnie poniekąd trochę te lagi wystąpiły, ale widzieliście, że pomimo lagów byliśmy w stanie tą Katarinę faktycznie zabić, także spoko. Myślę, że to by była idealna pora na zrealizowanie Barona, bo dwójka przeciwników nie żyje, a my mamy... No wielce prawdopodobne jest to, że to my zgarniemy tego Barona, a nie przeciwnik. Także wydaje mi się, że powinniśmy to robić, ale że drużyna postanawia się wycofać, okej, ja to rozumiem. Solo queue naprawdę bywa różne. I teraz wycofamy się na spokojnie do, do naszej dżungli i standardowo robimy to, co robiliśmy wcześniej, czyli typowo farmimy. Tak naprawdę tą Lilią za dużo to nie oczekujcie w tym materiale, że będę robił jakieś place'y. Tutaj tak naprawdę szczególną uwagę zwracamy na tym, że farmimy się przez trzydzieści minut, po czym nagle jest jakiś jeden kluczowy teamfight, erkujemy konkretne jednostki, eliminujemy je za pomocą naszych umiejętności i automatycznie wygrywamy całą walkę. Także zwracajcie na to uwagę, że im mniej się fajtujecie Lilią, tym lepiej, a im więcej się farmicie, to tym też bardziej lepiej, bo dzięki temu widzicie, nawet jak przeciwnik posiada osiem jeden statystyki, my mamy prawie że ten sam poziom co on i dodatkowo jesteśmy w stanie bardzo łatwo przeciwnika kontrować, czy na, nawet i nadrobić krytyczne sytuacje. Odpalmy sobie na spokojnie R-kę przeciwnika i widzicie, automatycznie możemy go zniwelować za pomocą kolejnych naszych umiejętności. No widzicie, na czym opiera się tak typowo gameplay Lilii. Jeżeli faktycznie przeciwnika możemy wyeliminować, czy jakoś nawet i wyłapać, jest to naprawdę banalne, bo nie dość, że przeciwnik stoi automatycznie w miejscu, to dodatkowo, no sorry, ale jeżeli faktycznie przeciwnik stoi w miejscu, to nie możemy w niego nie trafić. To tak naprawdę kontruje tą przytoczoną postać, bo może o tym też również nic nie wspominałem. Głównym elementem, który kontruje Lilię, jest znikanie, ale nie w takiej formie, jak to posiada na przykład jak to posiada na przykład jakiś Kha'Zix czy jakiś inny Rengar. W zasadzie tutaj wzorujemy się bardziej na tym, że przytoczone postacie mogą z łatwością skontrować zasypianie Lilii za pomocą swoich kluczowych umiejętności, głównie ultimate'ów, przez co obrócą bieg walki na swoją korzyść i do tych postaci należy między innymi Ekko, który za pomocą swojej erki może uciec, Olaf za pomocą swojej erki może się na przykład ochronić, czy chociażby Master Yi w kluczowym momencie dla niego może naprawdę uciec w przeciwnika, dzięki czemu również tego stuna nie otrzyma. Także najczęściej starajcie się wykorzystywać te postacie, bo one genialnie radzą sobie na Lilię i mogą z łatwością ją doganiać, kontrować i nawet i zabijać w szybkim etapie rozgrywki. Pomimo tego, że ten Hecarim był mega nażarty na samym początku, ja teraz tego totalnie nie odczuwam. Możemy sobie puszczać teraz w losowe miejsca naszego bąbelka, żeby automatycznie zadawać przeciwnikom obrażenia.
Teraz, moi drodzy, w tej sytuacji, kiedy mamy prawdopodobnie nasz etap, czyli mamy tutaj mniej więcej tego mid-game'a oraz nawet i late'a, musimy szczególnie zwracać uwagę na to, żeby zerkować wszystkie osoby znajdujące się w środku teamfightu. Dlatego za każdym razem, kiedy teraz gracie na przykład taką Lilią, szukajcie bardzo małych miejsc, czy jakichś takich przestrzeni, żeby z łatwością wszystko zabić za pomocą swojego Q, czy nawet i zengage'ować za pomocą swojej erki w przeciwnika, żeby tym samym eli- eliminować kluczowe jednostki. I dzięki temu naprawdę Lillia ma duży priorytet, w-, zwłaszcza przy jakichś nashorach, czy nawet i Drake'ach, zwłaszcza że teraz posiadamy naszego Drake'a, chyba to jest Drake dokładnie cloudowy, także jest to całkiem przyzwoite. O, i na przykład w takich mniej więcej widzicie jakichś obszarach na mapie jesteśmy w stanie zrobić mega dużo i tym samym tą gierkę na spokojnie sobie kierować. Wypuśćmy sobie tutaj bąbelek, żeby automatycznie przeciwnika zeslowować. O, widzicie, dwie jednostki otrzymały naszą, naszą ereczkę. No i widzicie, czy ten gameplay był stosunkowo trudny u Lilii? Nie wydaje mi się. W szczególności zwracaliśmy na to uwagę, że farmimy, farmimy, jeszcze raz farmimy. Olaliśmy totalnie jakiekolwiek ganki, skupiliśmy się na Drake'ach. I widzicie sami, że taką Lilią jesteśmy w stanie mega wykierować gierkę. No i praktycznie, czy zrobiliśmy jeden na dziewięć? No w drobnym stopniu pomógł nam tu Jon, ale jednak mieliśmy duży priorytet, jeżeli chodzi o tą grę. Sprawdźmy tylko statystyki podsumowujące, także przejdźmy teraz do tabelek. Podsumowując dzisiejszą rozgrywkę, łącznie zrobiliśmy statystyki dziesięć dwa sześć w rankedzie, który trwał dokładnie dwadzieścia osiem minut i dwie sekundy. Jak sami możecie zobaczyć po statystykach, totalnie zdominowaliśmy przeciwnika w wszelakich obiektywach. Mówimy tutaj w szczególności o turetach, drake'ach czy nawet i nashorach. A jeżeli chodzi tutaj o damage, prezentuje się on następująco. I tutaj dominacja też jest bardzo mocno widoczna na midzie oraz na dżungli, ponieważ bardzo dużo damage'a zrobiliśmy nad naszym przeciwnikiem, pomimo tego, że był nafidowany. A jeżeli chodzi o same runy, jakie graliśmy, to tutaj prezentują się one następująco. Polecam serdecznie wykorzystywać te runy na solo kolejce, bo widzicie, taką Lilią możecie naprawdę mocno kierować swoje rozgrywki. Jeżeli zaś chodzi tutaj o dodatkowy element, którego nie wyjaśniłem, jest piąty oraz szósty przedmiot. Na piąty przedmiot polecam wam serdecznie składać Void Staffa, żeby wzbogacić swoje wszystkie obrażenia o dodatkową Magic Penetrację i dodatkowe punkty A P. A jako wisienkę na torcie, jako ostateczny element polecam wam składać Rabadona, żeby tym samym zadawać jeszcze większe obrażenia i one-shotować na przykład przeciwnika za pomocą jednego Q. Także macie tutaj podsumowanie jeszcze raz, a ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami poradnikowymi oraz zapraszam na codziennie odbywające się transmisje na żywo, gdzie staram się na bieżąco omawiać wszystkie mety, przytoczone czempiony oraz czasami nawet i nagrywać wszystkie poradniki. Także dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach. Yo!